Otrzymywanie fluorowcopochodnych węglowodorów jest może nie najłatwiejszymi reakcjami, ale są ważnymi, ponieważ na przykład heksachloroetan stosuje się w przemyśle chemicznym jak do wykorzystania na przykład yy, zadymiania, tak? To jest środek zadymiający. Na przykład teflon, czyli politetrafluoroetylen, pochodna etanu, to jest nasza, nasze przykrycie garnków i patelni. jeden cztery dichlorobenzen używany jest w rolnictwie, w rolnictwie jako środek ochrony roślin. I wiele innych związków pochodnych, fluorowcopochodnych używa się w naszym życiu codziennym, już nawet chociażby niektóre tworzywa sztuczne. I fluorowcopochodne otrzymuje się w różnych reakcjach. Podpunkt A. Reakcje substytucji. Takie mądre słowo. Po polsku mówimy, że jest to reakcja podstawiania. I tak, na przykład metan można chlorować, podstawiać chlorem w obecności światła. I wtedy miejsce wodoru podstawia się chlor i produktem ubocznym jest H C L, chlorometan. Albo na przykład w przypadku benzenu C sześć H sześć, byśmy chcieli go bromować, to pod wpływem katalizatorka F E B R trzy otrzymamy bromobenzen, czyli w miejsce jednego wodorku podstawi się brom. I mamy H B R. Bromobenzen. Ale fluorowcopochodne możemy jeszcze otrzymywać podpunkt B w reakcjach addycji. Czyli mówiąc po, po ludzku, przyłączania.
Na przykład zmienimy kolor. Weźmy sobie eten, C H dwa, C H dwa ze zwykłym chlorem i tak jak to było w poprzednim dziale, po prostu podstawi się to pęknie wiązanie wielokrotne, o, któreś jedno wiązanie pęknie, to słabsze, bo to zawsze jest jedno słabsze, drugie mocniejsze. I w tym miejscu podstawi się, przyłączy, nie podstawi, przyłączy się chlor i mamy C H dwa, C H dwa, tak? A skoro tu jest wolne miejsce i tu jest wolne miejsce, bo węgiel jest zawsze czterowartościowy, to tu przyłączy się chlor i tu przyłączy się chlor. I to jest jeden, dwa, dichloroetan. Etan, końcówka an, bo jest wiązanie pojedyncze, a to był eten. Dobrze, i drugi przykład. Weźmy sobie na przykład acetylen albo etyn zwany. Etyn albo acetylen. I potraktujmy go bromowodorem. I do jednego węgla przyłączy się brom, do drugiego wodór i mamy C H dwa, wiązanie podwójne, C H B R i mamy jeden bromo eten. Dlaczego eten? Bo wiązanie podwójne, tak? Etyn, wiązanie potrójne, przypomnę, eten, wiązanie podwójne, a etan, wiązanie pojedyncze.